Cześć wszystkim, witam Was w nowym reading vlogu. Dzisiaj jest 11, jest piątek, jutro mój chłopak ma urodziny, ale z racji tego, że widziałam, że pogoda ma być kiepska, więc będziemy świętować je dzisiaj. Byliśmy już nad jeziorem i teraz idziemy w inne miejsce, ale nie chcę mówić, żeby nie usłyszał. A co do książki, ojku, wybrałam sobie Ruchomy zamek Hauru. Nie wiem, dlaczego ją wzięłam, po prostu miałam taką ochotę na tą książkę po tych takich typowo książkach dziecięcych. Plus chcę ten reading vlog pociągnąć tylko przez weekend, dlatego chciałam coś, co jestem pewna, że dam radę przeczytać przez te 2 dni, gdyż nie wydaje mi się, żebym dzisiaj zbyt dużo przeczytała. Nad jeziorem przeczytałam jeden rozdział, więc jestem na około stronie 30. Początek nie brzmi zbyt fajnie. Mamy tutaj przedstawione trzy siostry, ich ojciec umiera, no i mama z racji tego, że nie da rady płacić za ich szkołę, wysyła ich na praktyki. Każda siostra idzie w inne miejsce. Najstarsza siostra zostaje z mamą w sklepie i produkują kapelusze oraz je potem sprzedają. Druga siostra zaczyna praktyki w cukierni, a trzecia siostra, w sumie nie wiem, gdzie trzecia siostra jedzie, bo nie było opisane, co dokładnie będzie tam robiła, więc odezwę się do Was troszeczkę później, zobaczycie też przebitki, co robimy przez ten weekend. No i zobaczymy, czy książka jest warta uwagi. Jak wiecie, kto oglądał ostatni bookhaul, mam też drugą część, więc na pewno jak ta będzie fajna, to się zabiorę i za drugą. Happy?
Happy, happy.
Smacznego!
Dziękuję.
Witam Was następnego dnia w update'cie. Wczoraj nie przeczytałam już więcej książki, gdyż jak widzieliście w przebitkach byliśmy w restauracji, potem w pubie na piwku oraz na spacerku. Dzisiaj pogoda jest słaba, cały czas spada u nas w Poznaniu, ale musimy podjechać jeszcze na stary rynek odebrać prezent dla Bagusa.
Oraz jeżeli nie będzie aż tak źle z pogodą, podjedziemy jeszcze do centrum handlowego, ale to zobaczycie dlaczego. Ja zabieram ze sobą oczywiście ruchomy zamek Hauru i może coś mi się uda poczytać w autobusie, a jeśli nie, to zabiorę się za nią pod wieczór i na pewno będziecie mieli jakiś update. How was running to the bus?
All the time. Nothing special.
Nothing special?
Especially with this pretty girl.
Special for the birthday.
<laughs>
<laughs> Special running.
Special
O, chyba tam gdzieś w oddali jedzie już autobus. Jej!
Tylko moje włosy! Bagus my hair!
<laughs>
Ło!
Woo!
Ło! Za szybko.
<laughs>
Ale dym.
No, 30 świeczek.
Tak.
August, 30.
Różowe?
Tak.
<laughs>
Różowe.
Bagus, proszę, to dla ciebie.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dziękuję, mama.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
A zobacz.
Musisz otworzyć. <laughs>
Jej!
Książka!
A co to jest?
Harry Potter.
Cześć wszystkim, witam Was w update'cie. Ja się już troszeczkę przebrałam, dalej świętujemy urodziny mojego chłopaka, tort i te sprawy, ale przyszłam szybko powiedzieć Wam o książkach, więc Ruchomy zamek Hauru. Jestem już na stronie 250, naprawdę bardzo szybko mi to poszło, zaczęłam czytać w autobusie, a jednak kawałek mam do centrum, więc no sporo tych stron przeczytałam. Książka na chwilę obecną mi się bardzo podoba. Ma takie dziwne zwroty akcji, których czasami nie rozumiem, które są takie nagłe i wydaje mi się, że niepotrzebne, ale o tym Wam powiem później, bo chyba mam pomysł, dlaczego tak to jest. Bardzo się zżyłam z głównymi bohaterami i z tą naszą Sophie i z naszym Hauru, z jego pomocnikiem, z demonem, który tam występuje. W każdym razie postacie przedstawione są bardzo fajnie, jak na chwilę obecną jestem na plus i naprawdę nie mogę doczekać się, kiedy wrócę i skończę tą książkę. Nie wiem, czy to będzie dzisiaj, czy starczy mi czasu, ale jak nie dzisiaj, to jutro ją na pewno dokończę, bo cały czas chcę do niej wracać. Więcej Wam o niej powiem jutro w takim generalnym podsumowaniu, ale to jest nie jedyna książka, którą zaczęłam teraz czytać. Frank Tallis, nie wiem, czy to się dobrze czyta, Zgubne kłamstwa. I jest to książka, którą sama nie wiem, dlaczego wzięłam. Tak po prostu zawołała mnie z półki. Jestem na samym początku, na stronie 32. Moje przemyślenia na temat książki. Zacznijmy od tego, że to jest taki kryminał. Akcja dzieje się w 1903 roku. W laboratorium chemicznym Szkoły Wojskowej znaleziono zwłoki jednego z kadetów. I w tej książce chodzi o to, że próbują dojść do tego, co się stało z tym chłopcem, dlaczego znaleźli go martwego w laboratorium. Po 30 stronach dużo powiedzieć nie mogę, książka nie jest zbyt prosto napisana, trzeba na pewno wczuć się w 100%, więc to jest książka raczej dla starszych osób. Nie widziałam, żeby ktoś o niej mówił w ostatnim czasie na YouTubie. Historię, jak zdobyłam tą książkę, opowiem Wam później. W każdym razie sięgnęłam po nią, bo mam plan na kolejnego reading vloga, który może być całkiem ciekawy. Tak więc chciałam Wam pokazać, że zaczęłam także drugą książkę, która jest także na tak, ale wydaje mi się, że nie dla wszystkich. No i muszę troszeczkę więcej przeczytać, no bo wiadomo, pierwsze 30 stron, no to ciężko mieć jakieś konkretne zdanie na temat książki. Cześć wszystkim, witam Was w podsumowaniu reading vloga. Zacznijmy od tej książki Zgubne kłamstwa. Ja troszeczkę poszłam do przodu, może jakieś 20 stron, jednak wiecie co, nie jest to książka chyba dobra na wakacje, ja też nie jestem jakąś fanką kryminałów. Nie mogę powiedzieć, że nie jest fajne, zapowiada się bardzo ciekawie, jednak wiecie, jak chcę coś nagrać na kanał, to muszą być książki, które się szybciej czyta, a tą książkę czyta się dosyć wolno. Jednak na pewno będę ją kontynuowała, może po parę stron dziennie. W każdym razie jestem naprawdę ciekawa, jak ta historia się rozwiązała, gdyż wątek, jak dla mnie, osoby nieczytającej kryminałów, jest bardzo interesujący, ciekawy, niespotykany. Nie wiem, co do osób, które czytają już te kryminały albo tego typu książki, to raczej one by musiały się wypowiedzieć, ale jak dla osób początkujących jest całkiem ok, szczególnie jak lubimy XX wiek, to już naprawdę mua.
Ale jak mówię, na razie chcę troszeczkę więcej książek przeczytać, a ta książka mi tego nie ułatwia, plus jeszcze są wakacje, więc bardziej mnie ciągnie do jakichś prostych powieści, troszkę takich romantycznych, zabawnych, obyczajowych, a ta książka jest troszeczkę za ciężka na ten okres. Przejdźmy do książki numer 2, czyli Ruchomy zamek Hauru. Książka mi się bardzo podobała, ale zacznijmy od początku. Jest to książka, która została pierwszy raz wydana bodajże w 1980 którymś roku, więc to nie jest jakaś nowość, a napisana jest tak, jakby to naprawdę ktoś napisał, nie wiem, w tym roku czy rok temu, więc naprawdę wow. Już tutaj jedna pani napisała w komentarzu, że oglądała animację, film animowany i tak faktycznie w 2004 roku powstał film animowany na podstawie tej książki, który dostał jakąś nagrodę, został nominowany do nagrody w Japonii, był bardzo popularny. No a książka po napisaniu 20 lat była troszeczkę w zapomnieniu i dopiero dosyć niedawno, po tym jak powstał ten film animowany, stała się tak bardziej znana, pamiętana. Książka ma bardzo fajne zwroty akcji, jest dosyć niespotykana, była naprawdę dla mnie interesująca. Nie wiem dokładnie, co mi się w niej aż tak podobało, ale co chwilę do niej powracałam. Czytałam troszeczkę, poszłam coś zrobić i już mi ciągnęło, żeby wrócić tutaj. Chociaż faktycznie nie dziwię się, że ten film animowany został nakręcony na podstawie tej książki, gdyż są, tak jak powiedziałam, takie zwroty akcji niespotykane i czasami niepotrzebne. Coś się dzieje, a tutaj nagle strach na wróble puka do drzwi, albo dzieje się jakaś tak niesłychana, niespotykana rzecz, że aż dziwne. Czasami myślę, a po co to dali? To ani nic nie wniosło do fabuły, ani w ogóle do tej książki, a zostało tutaj wprowadzone. Ale oprócz właśnie takich dziwnych, nagłych zwrotów akcji, które tam trwały po 3 strony i można byłoby je wyciąć, książka jest bardzo okej, bardzo dobrze się przy niej bawiłam, a to chyba najważniejsze. Jest to książka lekka, szybko się ją czyta. Książkę tą też czytała moja mama i ona ma zupełnie inne zdanie o tej książce i właśnie tutaj jest, bo skończyła trening i może powie Wam, dlaczego ta książka jej się nie podobała. No, cześć mama.
Cześć, Asia. Cześć wszystkim.
Musisz się nachylić bardziej.
Dla mnie ta książka, Asia, była chaotyczna. Była tutaj jakaś historia, ale ja się nie mogłam połapać. Kto jest kim, dlaczego ten ktoś tam jedzie, dlaczego wraca, z kim wraca. Tam było tyle postaci i no, było to dla mnie zagmatwane.
Ale miało to jakiś taki swój urok. Takie, że no nie można było przewidzieć, co się stanie za 3 strony.
No, nie mogłam tego przewidzieć, rzeczywiście.
No.
No. No ale Asia, nie o to w tym chodziło. Mnie się wydaje, że historia powinna być, ja nie mówię, że przewidywalna, ale zrozumiała. Tak? Bo to jest książka dla dzieci. A ja jako dorosła, ja nie mogłam tego zrozumieć.
No ja też mówiłam, że niektóre takie wątki były niezrozumiałe, na przykład strach na wróble, który nagle puka do zamku i w sumie nie wiadomo, czy jest dobry, czy zły, tak bez sensu, nie?
Tak. Ja w ogóle też nie...
Ale no, ale tak powiedziałam, ale to można wyciąć, ale generalnie ta książka była fajna.
Ja nie zrozumiałam tego wątku, jak on pojechał, nie wiem, to była jego rodzina gdzieś tam.
W tym drugim świecie, drugim wymiarze.
Tak, tak, właśnie. Tego wymiaru w ogóle nie mogłam pojąć. A po co w ogóle on tam pojechał? W jakim celu? Co to dało?
No, to po to zaklęcie pojechał. No nie wiem, faktycznie tam był taki wątek, że są dwa wymiary, że ten mag, ten czarnoksiężnik <laughs> żył w dwóch wymiarach.
No. Boże, jaka jestem mokra.
Też trochę nie rozumiem, jak mógł żyć w dwóch wymiarach, ale takie...
No i wiesz, takie dziewczyny, które rozkochuje w sobie, tak?
No.
No i wszystkie dziewczyny za nim szaleją. Ani to przystojne, <laughs> ani to, wiesz, jakiś silny chłop. To jest jakieś takie dziecko, które, nie wiem, słabe dziecko, taki słabeusz. No nie wiem, nie podobało mi się to. Też czytałam część drugą, też mi się nie podobała.
Ja część drugą chcę bardzo przeczytać.
Jeszcze Asia bardziej zwariowane, coś na kształt baśni o Aladynie, a tam to już jest w ogóle zamieszanie straszne i tam tylko czekałam, aż kiedy to się skończy.
Tak więc macie dwie różne opinie na temat tej książki, więc no możecie przeczytać i nam napisać, czy akurat Wam się podoba, czy nie. Ja jestem team tak, mama jest team nie, a zobaczymy, co powiem o drugiej części.
Nie.
Faktycznie książka jest zwariowana i szalona, ale generalnie w całej fabule jest sens i jest bardzo ciekawa, oryginalna.
Ale jaki tu jest sens? O co tu w ogóle chodzi, Asiu?
O to, że to nie mogę powiedzieć teraz dokładnie, o co chodzi, bo jesteśmy w filmie, ale po filmie tobie powiem, o co chodziło.
No, no tak. No tak, wiesz, ja tak mniej więcej to ja się orientuję, tak? Ale to nawet to zakończenie, Asia, tak? To było takie otwarte, niby zamknięte, takie na ciąg dalszy.
No tak.
No właśnie.
No, w każdym razie macie dwie opinie. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję mamie, która wyraziła tutaj swoje zdanie na temat tej książki.
Nie czytajcie tej książki.
Czytajcie tę książkę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Cześć!